A zawsze chciałem y, łowić ryby, jak najwięcej. Więc, więc samo się to zrodziło. Też lubię pracować z ludźmi, nie lubię powtarzalności zajęć, a tu każde wypłynięcie jest inną historią. Każdy świt jest inny. Y, Te spotkania z przyrodą, ptaki
Nie do końca to jest tylko i wyłącznie stricte wędkarstwo, tylko historia naszych Mazur, jak powstały Mazury, czym się różni jedno jezioro od drugiego jeziora.
i radość z tych dużych ryb naszych gości jest, jest niesamowita. Znaczy nasza radość z ich radości, z ich ryb, ich sukcesów. Super jest pomagać i spełniać jakieś marzenia. Tak samo super jest pływać z dzieciakami i ich zarażać pasją. Kurczę, no a do tego te całe Mazury piękne, nie? Chyba każdy, kto tu przyjedzie, no to go to rozkochuje go w sobie to miejsce.
Pokaż, Stasiek, nie ma ogona? Co ty gadasz? Pokaż.
I teraz nie ma.
Ua, to dobre kolory muszą być.
Powiedz, synek, najlepsze.
Najlepsze.
Gruba ryba.
Aj, to chociaż za ogon potrzymam. Łopsa!
Dobra ryba.
Dobra ryba.
Dobra ryba.
Ty no, walone sto dziesięć, nie? Proszę bardzo.
Odpowiednie logo jest na sto dziesięć.
Kurde! <laughs> Ale piękna ryba.
Bawią się.
Ale moc, ale moc, ale moc.
Ale ryba. Ale ryba.
I co?
I co zagrało?
No pokażemy! Pineapple pike na B K K sto dziesięć. Chodzi o to w tym wszystkim, żeby było tak jak w porzekadle, że jak robisz to, co lubisz i to ci pozwala żyć, to już nigdy w życiu nie będziesz musiał pracować. To gdzieś tak trochę wokół tego. Mazury są naj... stworzone jakby pod guiding, nie? Żadne, żadne, uważam, jezioro w Polsce nie ma takiego Takich możliwości, takiego potencjału guidingu i takiej potrzeby aż takiej. Żarnowiec fajny, no są przewodnicy, ale, ale jest to stosunkowo mała woda. Inne jakieś tam jeziorka tak samo. No a tutaj jest ogrom wody, kupa zależności. Te jeziora odpalają się w zupełnie różnych porach. No też tak jak my poruszamy się praktycznie po całym szlaku. Fajny ogląd sytuacji. Lubimy łowić i na północnej części, i tutaj na południowej. Fajnie było w, w ogóle całe to wejście w to przez Piotrka, jakby jak wspólnie zaczęliśmy wędkować i jak to nabrało rozpędu. Później te przynęty, które, które też nam fajnie pomogły jakoś tak spełniać swoje, swoje turbozajawki i uwierzyć. Później feedback, że tak powiem, z, od, od, od wędkarzy, że to łowi. To pozwoliło też uwierzyć jakoś w to, że to wszystko może fajnie jakoś wypalić.
No.
Które ci się najbardziej podoba?
Która mi się najbardziej podoba?
No.
Wiesz, że ja to lubię brzuchy.
Ale widzisz, są inne brzuchy.
No nie wiem. Ale chyba ten.
No to siwy to samo powiedział, tylko że czerwone oko. I tak, tak, tak.
Ale czerwone oko, by było spoko, nie?
No i tak będzie.
Przynęty Angry Pikes, Pike Tyson szczególnie, e, którego, który, który bardzo często pokazujemy, na który bardzo dużo łowimy, ten wzór przynęty. Też jakby ściągnął dużo fajnych osób, które też chciały jakby nas poznać i w jaki sposób my łowimy i po prostu z nami połowić. To mm, przyjeżdżali głównie, żeby z nami spędzić czas, a ryby to był czysty dodatek.
No mam takie poczucie, że też ludzie, którzy do nas trafiają, są specyficzni. Oni w sensie czują więź z nami jakąś i dlatego do nas przyjeżdżają. To sposób naszej komunikacji. I mam takie też poczucie, że nie zawodzą się, że ten obraz, który, który my im przedstawiamy za, za pośrednictwem mediów społecznościowych, czy jakichś takich, czy jakichś targów, gdzie mogą nas spotkać, to później przyjeżdżają do nas na ryby i, i, i często wracają. Chcą, są z nami w kontakcie, więc to, to też, też dobrze świadczy o tym, co robimy, jak to robimy. No.
Będzie potrzebne. Jest metr, ponad. Dawaj, dawaj, Marta. Dawaj go tutaj z tej strony. Od dryfu go weźmiemy. Dawaj go tu koszera.
No to jest metróweczka. Uła!
Turbo jest też sprawą i zajawą to, co praktykujemy. Tak w zeszłym roku zacząłem chyba się w to bawić, a w tym roku już jest któryś raz, że właśnie namiocik, spanie na łódce albo pod namiotem, ognicho i taka formuła takich pike campów, jak przyjeżdżają znajomi i ten, to i sobie coś ugotujemy pysznego. Tutaj mistrz patelni jest tylko jeden. E, kłaniamy się nisko, Hubercie. No, tu sobie pojemy, tu sobie przysjestujemy, tu sobie wypłyniemy. Pike camping jest spoko, no bo je, nie, nie, jakby jest do dysponowania cały dzień, a nie tylko jakiś tam fragment. Więc jest tak, jak przychodzą takie upały letnie, to dobrze jest sobie spłynąć, odsapnąć. To też fajna, fajna przygodowa taka akcja, nie? Poruszamy się głównie po, po okolicach Mikołajek albo Giżycka, na, na, na różnych też typach jezior, bo mamy tutaj część rynnowych jezior z niewielką ilością górek, z głębokimi, głęboką trzciną. Te jeziora się odpalają w innym okresie i też potrafią ryb, darzyć fajnymi rybami. Dodatkowo jest na nich sandacz, jest fajna, duża ilość okonia, więc czasem w takie letnie dni też fajna opcja. A, a po drugiej stronie są jeziora takie jak, jak, jak północna część, czyli tam Dargin, Kisajno, Mamry. To są, to są, to są czy, czy Śniardwy, to są jeziora o innym charakterze, bardzo głębokie. Akurat ta północna część szlaku sielawowe, ale z dużą ilością fajnych, płytkich blatów, górek, rdestów, miejsc takich skrojonych pod szczupaka, nie? Pod, pod duże ryby. To są takie górki gdzieś tam na środku jeziora, gdzie dla osób niewtajemniczonych, no to, to w ogóle nie, nie do pomyślenia, żeby tam szukać jakichś takich miejsc płytkich. I są to mety często śmierdzące naprawdę grubą rybą.
Jeżeli chodzi o jeziora, nie są to łatwe jeziora do, do wędkowania, bo w, tutaj w obrębie dosłownie kilku kilometrów wystarczy, że przepłyniemy jedno jezioro, wchodzi, wpływamy na kolejne jezioro, to zmieniamy na przykład z jeziora rynno, rynnowego na jezioro jakieś morenowe, tak? Czyli du, dużo płytsze jezioro. Ta struktura, ukształtowanie dna bardzo się różni.
Nawet i, i woda, tak? W, w tym samym czasie na jednym akwenie jest kwitnie, a na drugim akwenie już jest dużo, dużo bardziej czysta, klarowna i to trzeba wiedzieć, jak się dopasować i gdzie tych ryb szukać. Także tu jest dużo poświęconego naszego czasu, jak, jak te ryby znaleźć i jak się do nich dobrać.
Ważną rzeczą jest y, temat na pewno tego bezpieczeństwa całego, bo to jest, to jest dzika woda, wielka woda. Jak się rozhuśta, rozhuśtają takie śniardwy czy, czy, czy tam jeziora północnego szlaku, to naprawdę jest, jest grubo, więc łódki, łódki muszą być bezpieczne, dopasowane do, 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 do warunków, jakie mogą nas tu spotkać.
Duże jeziora mazurskie, które mamy u siebie, to są naprawdę potężnymi rywalami, jeżeli chodzi o falę, o żywioł tej całej dużej wody. Dlatego tu głównie się skupiliśmy na tym, żeby nasze łódki były fajnie dopracowane. Dlatego swoją łódkę udało mi się zbudować samemu, przy pomocy również taty, który był przez wiele lat, jakby zajmował się łodziami, też w jakimś stopniu je remontował i budował. Także wiedzieliśmy, co, co po prostu zrobić, jeżeli chodzi o dużą, fajną, bezpieczną łódź.
A jest też taka kwestia, że nie będzie fajnego dnia na rybach. Nikt nie przeżyje fajnego dnia na rybach, jeśli będzie, będzie czuł zagrożenie, będzie czuł się niekomfortowo, będzie się trochę bał. To wtedy na pewno nie przeżyje najlepszego swojego dnia na rybach, dlatego, dlatego też tak ważne dla nas jest to, żeby te łódki były bezpieczne, żeby zapewnić ludziom te, te, ten komfort, poczucie bezpieczeństwa i żeby ten dzień rzeczywiście wędkowania był fajny, przyjemny i miły, może w hardkorowych trochę warunkach, ale, ale z tą świadomością, że, że nic im nie grozi. To jest, to jest turbo ważne.
Dobra ryba? Ole śniegu. Góra.
Ty, to jest sto dwadzieścia?
Ale to jest klaga. Dawaj go szybko do miary.
Ja, ja. Szok, ale ryba. sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia jeden.
sto dwadzieścia jeden. Błaga. Dobra, będziemy ją wypuszczać. Ale kolba. Ale kolba.
Nie mam nic do dodania.
Fajne jest to, że ty, y, twoja, Łukasz, życiówka, moja teraz życiówka, wszystko spina się klamrą naszej znajomości i, i przynęty. I przynęty. Super sprawa. Tak jak się zastanowić. No i mamy taką samą teraz życiówkę. Teraz możemy rywalizować między sobą, to też będzie fajne. Kto komu pierwszy wdupi. Od jutra zaczynam szukać większego.
Ja też.
<laughs> No. Przyjeżdżajcie, wpadajcie zobaczyć Mazury, poznać wędkarskich bzików, tak myślę. Pokażemy Wam swoją pasję, to, to, to czym się jaramy, jak to robimy. Może pomożemy spełnić Wasze wędkarskie marzenia. A może zaszczepimy w Was pasję do, do, i do tej okolicy, i do, do tej formy spędzania czasu. No i, no i tak, no.